Tarnów-Dębica razem trzydzieści pięć kilometrów. Ten odcinek autostrady na pewno nie zostanie oddany w terminie. Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad właśnie zerwała kontrakt z dotychczasowym wykonawcą. Brak postępów w budowie to główny zarzut.
Czy jest to głównie spowodowane tym, że wykonawca nie wywiązywał się ze swoich zobowiązań? I mimo to, że było wiele prób, żeby zwiększył tempo pracy, to do tego jeszcze zażądał zwiększenia wartości kontraktu o dwieście milionów złotych i to doprowadziło do zerwania umowy między konsorcjum a Skarbem Państwa, który reprezentuje Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad. Procedura wyboru nowego wykonawcy robót budowlanych rozpocznie się niezwłocznie, tak żeby te prace na trzydziestopięciokilometrowym odcinku zakończyły się do końca dwa tysiące trzynastego roku.
Wykonawca budowy to konsorcjum firm S E I C Construction, P B G S A, Aprivia S A i Hydrobudowa Polska S A. Przetarg na nowego wykonawcę ma być ogłoszony jak najszybciej, choć przerwa w pracach może potrwać nawet pół roku. Niestety do autostrad Tarnów ma wyjątkowego pecha. Jakiś czas temu okazało się, że splajtowała firma wykonująca odcinek Brzesko-Wierzchosławice. Teraz zagrożony jest odcinek Tarnów-Dębica, bo firma, która go wykonuje, niestety nie wywiąże się w terminie ze swoich zobowiązań. Tak więc oddanie autostrady znowu się opóźni, choć o ile, tego jeszcze nie wiadomo. Julita Majewska, Tarwizja.